Dzień dobry. Na razie to odkładam, przyda się za moment. To będą moje rekwizyty. Wszyscy Państwo, występując publicznie podczas egzaminów, konferencji, wykładów, używają rekwizytów, chociaż nie każdy ma świadomość, że to jest tak naprawdę część teatru. Jak budzić uwagę, jak budzić ciekawość, jak tę uwagę utrzymywać? Tak, to jest pytanie. Co robią ludzie, którzy w publicznym wystąpieniu sprawiają, że ich słuchamy? To jest coś właściwie bardzo konkretnego. Ale kiedy zadaję to pytanie podczas różnego rodzaju szkoleń i warsztatów, które prowadzę, bardzo często otrzymuję odpowiedź, że to coś to jest wiedza, to jest charyzma, to jest pasja. Gdzie widać charyzmę i pasję? Charyzma, pasja i wiedza właściwie są rzeczami bardzo ulotnymi. Jakie jest przełożenie z tego, co niewidzialne w publicznym wystąpieniu, na to, co bardzo konkretnie widzialne i co skupia naszą uwagę? Jako dziewczynka widziałam taką sytuację, która zapadła mi w pamięć na dekady. Mój ojciec jest reżyserem teatralnym. Weszłam do ciemnej teatralnej sali. Teatr był w ogóle ciemny, bo to był czas prób, a nie czas pokazu. I wewnątrz ogromnej przestrzeni, pusta widownia i pusta scena są ogromną, ciemną przestrzenią. Na środku widowni widziałam twarz ojca w małej lampce pochylonego nad egzemplarzem sztuki, a naprzeciwko niego w roboczych światłach kolorowych reflektorów coś ćwiczyli aktorzy. Śpiewali, tańczyli, powtarzali swoje sekwencje. On był skupiony zarówno na nich, jak i na tym, co sprawdzał sobie w swoich notatkach równocześnie. I wiele lat później zrozumiałam, że ta maleńka scena, która z powodów wizualnych, z powodów emocjonalnych zrobiła na mnie jako dziewczynce takie ogromne wrażenie, zawierała wszystkie elementy tego, o czym dzisiaj będę mówiła. Zawierała koncentrację, zawierała wiedzę rozumianą jako trening i przygotowanie i zawierała pasję rozumianą jako wyrazistość, jako ekspresję, jako wszystkie środki, które nam są cieleśnie i głosowo potrzebne, aby docierać do innych ludzi.
Zawierała jeszcze trzy inne elementy. Zawierała celową, przemyślaną organizację przestrzeni, zawierała światło, które skupiało naszą uwagę, które pozwalało widzieć twarze, które pozwalało widzieć ruchy i zawierała ta sytuacja element widowiskowości, to znaczy szukania wszelkich możliwych środków, aby to, co mamy w środku, co na przykład dziś ja mam w środku, jakąś określoną myśl, którą próbuję wam przekazać, aby uczynić ją bardziej widzialną, aby dobiec z tą myślą, dotrzeć z tą myślą do innych ludzi. I to jest esencja wystąpień publicznych. Dotrzyj, chciej dotrzeć, ale musisz sobie do tego uświadomić wiele różnych porządków, które tym rządzą. Jak to jest po kolei? Zaczyna się od tego, co ja robię w tej chwili, co wszyscy na tej sali przed chwilą także czynili. Od stania. Stanie może być tak, jak czynię to w tej chwili, albo jak czynię to w tej chwili, wycofane, bezradne, przestraszone, ale stanie może być częścią charyzmy, kiedy jest zdecydowane, mocne, czysto technicznie aktora, śpiewaka, dziennikarza na początku jego kariery uczy się po prostu stać. Wcale nie wypowiadać wzniosłe, skomplikowane myśli czy idee, ale radzić sobie ze swoim własnym ciałem. Jak sobie radzić? Musisz mocno stanąć, musisz mieć mocne podparcie. Możesz to zrobić tak, jak ja czynię w tej chwili na równolegle rozstawionych nogach, ale nigdy w ten sposób. Nigdy, bo wyglądasz na przestraszonego, bo wyglądasz, jakbyś był spięty. Spięty. No właśnie. Większość wystąpień publicznych, zaryzykowałabym, że wszystkie, lubią naturalność, lubią swobodę. To, o czym opowiadam, to nie jest rygorystyczne reżyserowanie siebie. To nie jest rygorystyczne tworzenie pewnej zewnętrznej formy, za pomocą której można ludzi oszukać, za pomocą której można stworzyć pozór owej pasji, charyzmy i wiedzy. Opowiadam o tych sposobach zachowania wobec innych w sytuacji publicznej, które są rodzajem transmitera tego, co w środku wypracowaliśmy, tego, co przemyśleliśmy, tego, czego się nauczyliśmy, tak, aby jak najbardziej to docierało do innych.
Po co nam jest potrzebne to stanie? Dlaczego od tego się zaczyna? Bo pierwsza rzecz, która się dzieje w wystąpieniu publicznym, to jest, że coś widać. Zanim po paru minutach, być może już w tej chwili słychać, wedle jakich wzorców ja mówię, w jaki sposób ja próbuję do was w tej chwili dotrzeć, to przedtem przecież tego nie było wiadomo. Było po prostu widać kobietę, która staje przed innymi ludźmi, ma ręce, ma nogi, jest ubrana w określony sposób, w określony sposób patrzy. No więc dlatego to stanie, poruszanie się po scenie, podchodzenie do ludzi musi być w bardzo określony sposób zorganizowane. Do czego to jest jeszcze potrzebne? Nie ma oddechu bez stania. Nie da się panować ani nad zdenerwowaniem, ani nad głosem, ani nad dykcją, czyli właśnie docieraniem do ludzi, jeżeli nie będziemy mieli dobrze pozbieranej sylwetki. Jeżeli ciało nie będzie dobrze osadzone w podłożu. Proszę zobaczyć, jeżeli ja się trochę rozluźnię, jeżeli zacznę, natychmiast mi się zamknęły ramiona, prawda, jeżeli tak trzymam ręce, a ileż osób, zobaczcie, w ten sposób rozpoczyna swoje publiczne wystąpienia. Co więcej, ja w tej chwili z tego rozluźnionego ciała, a także celowo w tej chwili jeszcze przymykając nieco usta w stosunku do tego, co robię normalnie, jestem cichsza, jestem słabsza. Ale jeżeli tylko zbuduję w sobie energię, jeżeli skoncentruję się na tym, że jestem tutaj po to w tej chwili przez tych kilkanaście minut, aby do was dotrzeć, mój głos robi się silniejszy. Mój głos rzeczywiście ma szansę stać się narzędziem budowania jakiegoś porozumienia między mną i wami. Jeżeli chodzi o głos, to on płynie nie tylko z ciała, ale on związany jest także bardzo silnie z tym, co robią moje ręce, z tym, jak układają się moje ramiona, no i oczywiście z tym, w jaki sposób ja gestykuluję. W publicznych wystąpieniach opłaca się używać rąk, dlatego że ruch w jakimś sensie jest motorem pewnej energii, która zarówno wzmacnia wokal, jak i oczywiście kieruje uwagę na określone rzeczy. Na przykład w różnego rodzaju wystąpieniach publicznych, w których uczestniczycie, jest ekran.
Bardziej opłaca się wskazać ekran, nawet własną ręką, używając szeroko ramienia, w takiej sali jak ta szeroko, w mniejszej sali trochę mniej energicznie. Każda przestrzeń wymusza określony sposób gestykulacji, czy też wpływa na określony sposób gestykulacji. Dlaczego opłaca się pokazywać wszystkie swoje pomoce? Dlaczego, jeśli trzymamy taką podkładkę na papiery i notatki w ręku, opłaca się świadomie jej używać, a także nie zastygać z nią, jak ja w tej chwili, w sposób symetryczny w jednym miejscu? Głos to jest raz. Dwa, to jest w ogóle przykuwanie uwagi poprzez ruch. Dlaczego ludzie wyszkoleni w tej dziedzinie mają większe szanse docierania do innych? Dlatego, że są świadomi, że wystąpienie publiczne to jest taka sytuacja, w której musisz włożyć właśnie energię, zaangażowanie, chęć i wolę w używaniu całego siebie w docieraniu do innych. To, co ja w tej chwili zrobiłam, jest malutkim pokazem tego, czego robić nie należy. Co się dzieje ze mną w tej chwili? W tej chwili jestem przywiązana do swojej deski. W tej chwili jestem symetryczna. Wystąpienie publiczne nie lubi symetrii. Wystąpienie publiczne woli asymetrię. Czemu? Bo asymetria zdaje się bardziej naturalna. Bo asymetria robi pewne wrażenie znacznie większej swobody. Obiekty w wystąpieniu publicznym. Deski, notatki, okulary i długopisy mają dwie możliwości bycia używanymi. Jeden jest celowy. Okulary po to, aby spojrzeć i lepiej zobaczyć. Długopis po to, aby zanotować. Nigdy nie należy używać ich w sposób niecelowy, jako zabawki, jako dodatku do czegoś, co robimy. Ile osób w czasie różnych wystąpień publicznych, egzaminów, wykładów prowadzonych na takiej sali jak ta, bawi się okularami, notatkami, długopisami oraz tym, co już dzisiaj było widoczne, czyli prezenterem, który pomaga przerzucać slajdy w prezentacji. Dlaczego tego nie robimy?
Dlatego, że ludzie, którzy siedzą przed nami, świetnie i bardzo wyraźnie czują, nawet jeżeli tego nie wiedzą, że coś jest robione wyłącznie po to, aby się z nimi skomunikować lub tylko dlatego, że ten ktoś, kto to wykonuje, zajmuje się po prostu do pewnego stopnia sam sobą. Może się trochę nudzi własnym wystąpieniem, może, oby tak nie było, nudzi się kontaktem, który aktualnie uskutecznia. Te rekwizyty pomagają i wzmacniają także wrażenie, że to, co jest wysyłane do odbiorców, to jest uporządkowana wiedza, a nie element jakiegoś chaosu, który się przydarza wielu osobom, także z powodu zdenerwowania w wystąpieniach publicznych. Istotne jest także to, w jaki sposób będziemy anektowali dla swojego wystąpienia przestrzeń. W jaki sposób będziemy używali takich stołów jak ten, który dzisiaj jest zasłonięty. Proszę zobaczyć, wszystkie wystąpienia mają miejsce tutaj. Nie bez powodu, po prostu dlatego, że lepiej nas widać. Ludzka sylwetka, ludzka twarz dobrze oświetlona, ludzkie ruszające się ręce przykuwają uwagę, bo tak jesteśmy skonstruowani jako istoty biologiczne. Natomiast jeżeli pozwolimy sobie zniknąć za stołem, albo jeszcze co więcej wpadniemy za tym stołem w krzesło, co więcej oprzemy się luźno na jego powierzchni, to zarówno z powodów wizualnych, jak i z powodu braku zaangażowania naszego ciała w komunikację będziemy słabiej słuchani. Dźwięk, ruch, sylwetka, to w jaki sposób próbujemy złapać na sobie oświetlenie. Nawet w najzwyklejszej sali jest to możliwe, po prostu tak, żeby zwrócić uwagę, kiedy będziecie się przygotowywali w przyszłości do mówienia, czy wasza twarz jest widoczna na przykład dzięki oknu, które macie naprzeciwko, czy też jest niewidoczna, bo nie daj Boże siedliście tyłem do okna i cała wasza twarz jest w cieniu. Tamta scena, którą widziałam jako dziewczynka, zawierała te elementy. Zawierała świadomą pracę nad przygotowaniem wszystkiego, zawierała świadomą pracę nad wyrażaniem tego wszystkiego, staranne projektowanie każdego najdrobniejszego ruchu i uczynienie w tym szerszym sensie właśnie światło, przestrzeń, nagłośnienie sali, wszystkiego, aby ci, którzy przychodzą na to patrzeć, mogli mogli to otrzymać, aby to w pełni do nich dotarło, aby stało się przeżyciem. Bo dobre wystąpienie publiczne to jest przeżycie. I ja swój zawód, zawód nauczycielki, zawód wykładowczyni uprawiam z absolutną wiarą, że docieranie do innych robione po to, żeby powiedzieć im coś ważnego, dzisiaj mówię tak. Każdy z nas posiada, mając ręce, nogi i głos, te same aktorskie środki, które posiadają gwiazdy i których możemy użyć po to, aby inni nas słuchali i aby w tym procesie słuchania różne istotne rzeczy, które chcemy zakomunikować, mogły do nich dotrzeć. Dobre wystąpienie publiczne może być porywające dla obu stron. Dla mnie jest i ja cieszę się, że choć trochę uporządkowałam sobie swoją na ten temat wiedzę i pojęcia o tym, jak należy mówić do ludzi, właśnie dlatego, że dzięki temu mam szansę od czasu do czasu przynajmniej dotrzeć do ludzi z tym, co mnie obchodzi, co mnie ciekawi, co jest dla mnie ważne. I tego wam życzę. Dziękuję.